Siedzę sobie, częściowo na balkoniku, częściowo w domu. O czym chcę pogadać? Ptasio. Cześć, ptaszki. Cześć. Cześć. Pa. Choroby gardła, a niemożność wypowiadania swojego zdania. W momencie, kiedy pracowałam w korporacji, a było tych lat czternaście, moją przodującą chorobą były choroby gardła. Angina, zapalenie oskrzeli, zapalenie strun głosowych. Bateria się rozładowywuje, nie szkodzi. Choroby gardła i tutaj e, dróg oddechowych pojawiały się w ciągu roku nawet do czterech razy. To jest bardzo dużo. Nieraz nawet zdarzyło się, że z choroby w chorobę i ten antybiotyk non-stop, non-stop był brany. I było mówione, że taka moja natura. Nie, nie ma, że taka natura. Nie ma zbiegów okoliczności, ponieważ ciało wyraźnie pokazywało mi, co nie funkcjonuje u mnie. Ale że ja jeszcze nie interesowałam się tym. No bo wydaje mi się, że to jeszcze nie był ten czas. Wszystko przychodzi w odpowiednim momencie. Naprawdę teraz już to wszystko jestem w stanie połączyć w jedno. To była Ewa, która godziła się na wszystko, co szefowa kazała, żeby nie robić afery, żeby nie wypaść negatywnie, że ja się stawiam, że jestem problematyczna, bo ja chcę współpracować, tak? Ja nie lubię robić dramy, ja nie lubię robić mm, problemów, yy, dlatego zgadzałam się. I zgadzałam się nawet w momencie, kiedy nie chciałam, czyli na, nie miałam na to ochoty, yy, nie należało nawet to do moich obowiązków, nie czułam się na siłach, żeby to robić. Były różne powody, ale w większości były to sytuacje, które gdzieś tam w środku, jakbym miała podjąć sama ze sobą zgodnie odpowiedź, byłaby to odpowiedź nie, ale mówiłam tak. I była niezgodność. Pupciu? Była niezgodność, ponieważ yy, serce czuło inaczej, a gardło, czyli nasze miejsce manifestacji, taki punkt energetyczny odpowiadający za manifestację, czyli mówię to, czego chcę. I to jest zgodne ze mną, a wtedy nie było. I Natrafiło na mur. Jest niezgodność. I co się dzieje wtedy z organizmem? Ano pokazuje, że ty tutaj robisz coś niezgodnie ze sobą i my ci damy anginkę, my ci damy zapalenie strun głosowych, my ci damy tutaj, nie wiem, zapalenie oskrzeli, płuc, no mnóstwo rzeczy, które po prostu e, pojawiały się w tym miejscu. I co się dzieje dalej? Kochani, pracowałam sobie w ten sposób, e, zgadzałam się na wszystko, zgadzałam się na wszystko. I co mi to dało? Że sama siebie nie szanowałam. Czyli czujesz jedno, robisz drugie. Ile znamy takich sytuacji? Choroby mnie nie opuszczały. Czasami wydawało mi się, że miałam nawet takie wrażenie, że choroby mnie ratowały od sytuacji niewykonania te, tego zadania, na które ja się zgodziłam. Czyli wyrażałam zdanie, które jest niezgodne ze mną, ale tak bardzo tego nie chciałam, że moje ciało zatrzymało mnie i tak, i pochorowałam się, tak? Czyli i tak, i tak nie pozwoliło mi zrobić tego, co jest niezgodne ze mną. <laughs> Właśnie się wyrąbałam z leżaka, ale wiecie co? Tak jest wygodniej. Niech tak będzie. I tak jest na wielu płaszczyznach związanych z chorobami. Chorobami, że coś nas zatrzymuje, że gdzieś nie możemy pojechać, gdzieś coś nie możemy zrobić. I to nie jest... Przestałam postrzegać to jako o matko, e, znowu choruję, albo o matko, znowu się spóźnię, o to, to tamto. E, Znacie historię e, World Trade Center e, i tych osób, które tego dnia miały iść do pracy, a koniec końców e, nie zdążyły. Z jakichś przyczyn mm, nie pojawili się na czas, bo tam jedna osoba się spóźniła z powodu, nie wiem, korku, druga osoba, nie wiem, tam <laughs> słyszałam, nie wiem, czy to jest prawda, jakieś nowe buty kupiła, coś tam obdzierała, obdzierały butki stópki i, i trzeba było jakiś plasterek po drodze zakupić. I tych osób było naprawdę całkiem sporo i oni przez te różne zbiegi okoliczności nie trafili na czas do pracy, dzięki czemu uchroniło ich to i przeżyli.
I meritum tego spontanicznego nagrania, jak zwykle, jest takie. Przestańmy losowe sytuacje życiowe postrzegać jako coś złego, chociaż wiem, że czasami bywają bardzo trudne momenty i nie są wcale przyjemne, łatwe, ale ja wiem i już zwróciłam uwagę, że to wszystko, co się dzieje, ma głębszy sens. I ten głębszy sens jest taki, że, że wszystko ma sens. I ja w głowie sobie układam zawsze taką sentencję, że wszystko, co się dzieje w moim życiu, dzieje się dla mojego wyższego dobra. I wtedy jest mi łatwiej, jest mi prościej. Oddaję ewentualne jakieś yy, negatywne myślenie gdzieś tam, wiecie, w przestrzeń, żeby to nie zależy ode mnie, choć w większości jednak też, bo pamiętajmy, wracamy do yy, to, o czym myślimy, to kreujemy, manifestujemy. Więc yy, musimy świadomie zwracać uwagę na nasze myśli. Ale to, co się w międzyczasie dzieje, przestańmy postrzegać to jako kary, jako coś złego, tylko wyciągajmy z tego wnioski, obserwujmy i zastanówmy się, dlaczego to mnie zatrzymało. Dlaczego w tym momencie to się dzieje. Tak samo przestałam postrzegać. Pupcie, odbiło ci się, czy będziesz... Odbiło jej się. Eee, osoby, które skrzywdziły mnie w życiu, bardzo, bardzo długo potrafiłam nieraz niektóre sytuacje w sobie, no, trzymały mnie, tak? Trzymały mnie, miały jakieś napięcie emocjonalne, e, bardzo, bardzo takie intensywne, że jak pomyślałam o tym, to momentalnie aż ciało sobie przypominało te, te sytuacje. Ale gdyby nie te osoby, gdyby nie te wydarzenia, gdyby te osoby w pracy, które mnie tak, na których się tak mm, przejechałam, które mnie tak skrzywdziły, na które wydawało mi się, że mogę liczyć, gdyby mi one wtedy nie dokopały, To ja bym dalej była w tej pracy, bo jeszcze bym, wiecie, syndrom sztokholmski, a będzie później dobrze, e, minie, jakoś to będzie. Nie, to nie było dla mnie. I te osoby, ja im dziękuję z całego serca, że wy dałyście mi tak po tyłku, że ja wreszcie zobaczyłam, że ja mam się stamtąd ewakuować. Dziękuję. Tym akcentem dzisiaj krótko. Krótko, ale serca. Co dla Was z tego materiału, to weźcie. Na zdrowie.